Homelander jest jednym z najbrutalniejszych bohaterów, który dla sławy i własnego widzimisię jest w stanie krzywdzić ludzi, których miał teoretycznie chronić. Jest on uznawany za zachwianego psychicznie narcyza, który szanuje tylko i wyłącznie siebie samego, a wiernych fanów uważa za mięso armatnie, które może w każdej chwili zniszczyć, jeśli usłyszy nawet najmniejszą krytyczną uwagę. W dzisiejszym materiale opowiem wam o powodach, dlaczego Homelander popadł w obłęd psychiczny. Wezmę pod uwagę wydarzenia, które miały miejsce w serialu, jak i zgoła odmienny powód z komiksowej wersji Chłopaków. W komiksie Homelander początkowo był w miarę normalnym bohaterem, który kreował się na pewnego siebie obrońcę ludzkości. W tym wypadku w obłęd wpędził go jego klon, który ukrywał się pod maską dobrze wam znanego Black Noira. Kopia Homelandera była stworzona, żeby zneutralizować bohatera, gdy ten zacznie wykazywać negatywne cechy i co za tym idzie, zacznie krzywdzić innych ludzi. Black Noir, nie mogąc jednak doczekać się, aż Homelander sam zacznie popadać w obłęd, zaczyna realizować skrzętnie przygotowany plan. Jako że wygląda tak samo jak ojczyznosław, podszywa się pod niego i popełnia wyjątkowo brutalne zbrodnie. Opinia publiczna, nie mając pojęcia o istnieniu jego klona, zrzuca całą odpowiedzialność na Homelandera, który jest przerażony i przygnębiony zniszczoną reputacją. Ludzie zaczynają się od niego odwracać, uważając, że jest niczym więcej jak złoczyńcą, który działa jedynie w celu realizowania swoich samolubnych planów. Homelander zaczął stopniowo w komiksie popadać w obłęd i myślał, że to może on sam faktycznie dokonuje tych czynów i nic nie pamięta. Udręka, jaka niszczyła jego umysł, ostatecznie doprowadziła do upadku bohatera, który widząc, że nie ma dla niego ratunku, staje się brutalnym potworem dostosowanym do opinii publicznej, która początkowo fałszywie oskarżała go o niepopełnione przez niego zbrodnie. W serialu jego zaburzona psychika jest jednak podyktowana miejscem, w jakim został wychowany i traktowaniem go jako najdoskonalszego superczłowieka. Brak odpowiednich wzorców do naśladowania i życie jak pączek w maśle skutkowało stopniowym upadkiem bohatera. Zaczął on bowiem uważać, że nikt nie jest godny, aby stać z nim na piedestale Boga. Nawet inni bohaterowie w jego opinii nie zasługiwali na uwagę i mogli być co najwyżej pionkami w jego grze. Homelander przez większość swojego życia otrzymywał wszystko, o co prosił. Dlatego gdy ktoś mu się sprzeciwiał, mógł zostać zneutralizowany. Supek, popadając w coraz większy obłęd, nie miał już drogi odwrotu. Dlatego wraz z postępem historii jego przypadek staje się coraz bardziej beznadziejny i działający na niego samego jako idealny przykład autodestrukcji. Ostatecznie zwiastując początkowo upadek jego ideałów, a następnie samego bohatera, który finalnie sam stanie się ofiarą swoich własnych działań. Daj mi znać, co o tym sądzisz. Tymczasem hasło dzisiejszego odcinka to upadek bohatera. Trzymaj się, cześć!